Siema, jestem Pakil, to jest szybki update z dnia siódmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja łowcy trofeów składająca się z rogu legendarnego bizona, kła legendarnego dzika oraz poroża z legendarnego łosia o wartości stu pięćdziesięciu dolarów. A w stajni mamy promocję na konie wielozadaniowe, koń bretoński, Criollo, koń kladrubski, Norfolk Roadster oraz Tinker. A w katalogu mamy promocję na amunicję do karabinu powtarzalnego. Również w tym miesiącu mamy limitowaną odzież.
You like the seem to have your
Również w tym miesiącu mamy darmowy strój od Rockstar.
I get all kinds of trips. Enjoy. It's all yours.
Więc tak prezentuje się strój. Mamy promocję na rękawiczki. Również mamy promocję na chusty. A u rusznikarza mamy promocję na pistolety oraz na karabiny powtarzalne. Mamy promocję na modyfikację stylu, karabinów powtarzalnych oraz karabinów. Jeśli wygramy w serii wyróżnionej w dowolnym tygodniu tego miesiąca, to otrzymamy dziesięć sztabek złota zniżki na dowolną rolę. Za sprzedaż handlarza, jak i bimbrownika otrzymamy dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Za sprzedaż bimbru w okresie od siódmego do trzynastego maja otrzymamy osiem sztabek złota zniżki na ulepszenie wystroju baru. Za sprzedaż kolekcji u kolekcjonera otrzymamy dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Również otrzymamy dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia w roli przyrodnika za zbieranie i sprzedaż próbek Harriet. Również za wykonywanie misji łowcy nagród otrzymamy dwa razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. W tym miesiącu upolujcie legendarne zwierzę lub zdobądźcie jego próbkę, żeby otrzymać czapkę Shopa. Ukończcie też wyzwanie roli, aby zdobyć pięćdziesiąt procent zniżki na dowolny przedmiot roli. Również mamy promocję na wszystkie role, pięć sztabek złota, nawet na prestiżowego łowcę nagród. Za branie udziału w serii wyróżnionej otrzymamy cztery razy więcej doświadczenia. Jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień, to od siódmego do trzynastego maja jest to seria przejęć.
Więc to by było na tyle, jeśli o czymś zapomniałem, dodam to do opisu. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!